Rok 1978. To wtedy niby dużo się nie działo, ale w przepisach bardzo dużo, szczególnie cały czas myślę o wsi. Mieszkałem na wsi. Wyszły przepisy mówiące o tym, że rolnicy tracą własność do ziemi poprzez przepisywanie jej na syna. Jeżeli chłop przepisał ziemię na syna, to w rezultacie ta ziemia traciła prawo własności do tej rodziny. To był taki pierwszy symptom sowietyzacji polskiej wsi. Po skontaktowaniu się z KOR-em i otrzymaniu praktycznie zadania, które dostał oczywiście kolega, zorganizowanie wsi i zorganizowanie im związków zawodowych, bo to nowum, to w ogóle nikt nie wierzył, że związki zawodowe mogą być dla rolników. Związki rolnicze miały partie, miały GS, SKR i wszystko, na co mógł liczyć rolnik w swoim życiu. Tak. A myśmy mieli za zadanie przekonać tych ludzi, że im potrzebny jeszcze jest związek zawodowy, który nie jak związek tam kobiet wiejskich pomagał w inny sposób gospodyniom wiejskim, tylko rzeczywiście ich polityczne prawa, ich polityczne uprawnienia. Nie było to proste, bo wieś była zastraszona. Wyjąć rolnika z domu, żeby wyszedł w ogóle z domu, żeby cokolwiek chciał powiedzieć już, żeby tylko wyszedł i powiedział, że on idzie do remizy, gdzie jest zebranie. I to też nie mógł mówić na początku, że organizacja antyrządowa, więc stworzyliśmy uniwersytety latające, czyli to były uniwersytety dla tych rolników, którzy chcieli się dowiedzieć więcej niż pisano im w gazetach.
Nie było łatwo, właśnie jak już wspomniałem, wyprowadzić tego rolnika z domu, żeby go wyjąć, żeby chciał mówić, żeby chciał słuchać. No i to było trudne. To praktycznie poświęciłem cały 78 rok, żeby zdobyć zaufanie tych ludzi i żeby w następstwie tego można było ich prosić na jakieś tam spotkania. Więc pierwsze to było wyciągnięcie tych ludzi z domu, żeby w ogóle chcieli wyjść. Drugie to żeby im wytłumaczyć powoli, powoli od rzeczy tych prawnych, że tracą grunt, że tracą równowagę społeczną, że jeszcze 2-3 pokolenia i ich praktycznie nie będzie jako rolników polskich. No, nim oni się to przekonali, nim dostali pierwsze wezwania z gminy, nim się przekonali, że to prawda, jak zobaczyli te umowy sporządzone, gdzie dopiero wtedy zaczęli słuchać. Rzuciliśmy się do pracy związkowej, czyli jak już mieliśmy organizacje początkowe, to nie było to, że cała Polska się raptem zapisała, nie. To była walka o to. Pierw jedna gmina, druga, trzecia, czwarta. Potem w najlepszym okresie mieliśmy, to znaczy tam, gdzie ja byłem, a ja byłem w Ciechanowskim. To było prawie całe Ciechanowskie bez wschodu. Akcje robiliśmy, najróżniejsze akcje. Przykładowo akcja poszukiwania niepotrzebnych traktorów w mieście i akcja dogadania się z robotnikami Ursusa, żeby zrobili dla nas traktory poza godzinami. Jak już mają pracować poza godziny, żeby oni decydowali kto i komu. I w ten sposób w czasach, kiedy dostać ciągnik, to było marzenie każdego gospodarza i bardzo trudne, bo na gminę przychodziły 2, 3 ciągniki rocznie, no więcej mogło być, nawet 6. To myśmy załatwili prawie 40. No więc to chłopaki oczywiście z Solidarności Robotniczej nam pomogli. Myśmy w zamian za to wzięli ich dzieci z najbiedniejszych rodzin na kolonie letnie, na 4 tygodnie, które w takim ośrodku Łazy, wynajęte przez nasze władze. Te dzieci tam były praktycznie dokarmiane. Tak się rolnicy zorganizowali, że każdy dawał świniaka czy tam jakieś wyroby i te dzieci zawsze miały bardzo dobre jedzenie.
Po pewnym czasie zauważyłem, że ta Solidarność wiejska bardziej jest jakby znienawidzona przez ubeków niż normalna. Bo to kolegów, którzy byli w robotniczej, ubeki przychodzili rzadziej do mnie, to przychodzili codziennie, jakby chcieli u mnie pracować. Przychodzili codziennie, przychodzili oczywiście jak nakręceni, to mówili o tym, że wyjść do współpracy, to wtedy będzie można więcej tym chłopom pomóc. Takie tam ich metody. W każdym razie to było ich podstawowe działanie, potem oczywiście przeszkadzanie. Więc jeżeli robiliśmy jakąś akcję, to już było wiadomo, że oni też tam kogoś znajdą, kto będą nam przeszkadzać. Była bardzo mocna organizacja, bardzo bogata, nie licząca się ze środkami, nic, oni mieli na wszystko pieniądze. Widziałem ich na zjeździe w Poznaniu, jako zmobilizowana już szajka taka, która chciała rozbić ten zjazd. Tak mówiąc szczerze, dużo nie brakowało. Tumult, to jakieś krzyki, to jakieś kłótnie. Ciągle w sali coś się działo, a to oni tak robili, żeby nie można było zacząć nawet tego spotkania. W 1979 roku nasza praca polegała na przygotowaniu statutu Solidarności, statutu związków zawodowych dla rolników. Potem usiłowaliśmy adaptować przepisy dotyczące GS-ów i SKR-ów, ale zachodnich, bo wiedzieliśmy, że tam też są. Zdobyliśmy dokumenty, ściągnęliśmy je, przeczytaliśmy, no i opracowywaliśmy, adaptowaliśmy do naszych warunków, tych prawie jeszcze socjalistycznych. Nie było łatwo. Udało się nam przekonać chłopów o tym, jak już wspominałem, że to jest coś, co jest im potrzebne i coś, co im brakuje, że tego nigdy nie było, ale już teraz bez tego to w ogóle żyć nie będziecie mogli. Nawet w przyszłości. Przystąpiliśmy do organizacji w terenie, więc powiększaliśmy ten nasz teren działania. Nawet nam się to udawało. Całe Rzeszowskie, wiem, że było na pewno, pół krakowskiego, warszawskie prawie całe należało do Solidarności. Wyaresztowali chłopaków, którzy działali mocno w tym związku zawodowym. I mnie, który byłem tylko jako prawnik i przygotowywałem akty prawne. Mnie też zamknęli. W nocy siedziałem w domu, Przyjechali jak bandyci, samochodem, podeszli, pistolet przystawili do głowy i kazali wyjść. Skuli ręce z tyłu, wrzucili do tej Wołgi i koniec. I wysadzili w Mławie. W Mławie rozebrali do naga, patrzyli, każdy szew sprawdzali, czy czegoś pani tam nie ma. Potem rzucili panią, to znaczy nie rzucili, kazali przejść dalej, przyszła pani. To dali fotografa, fotograf robił mi zdjęcie takie tutaj z tym podpieraczem z tyłu. Numereczek 0082 dostałem, już wiedziałem, że nie zgubię się. No i praktycznie tam nic, co to mogło zrobić prawnik? Nic, naprawdę. Potem z tego na przesłuchanie. No na przesłuchaniu, no mogłem się mądrzyć, ale wiedziałem, że to przecież są przeciwnicy nas i muszą nas wyeliminować. Już rozumiałem tą całą sprawę, wiedziałem. Ja tylko myślałem, że nas zabiją. Dopóki policja nie chodziła w niebieskich mundurach, to dla mnie nie istnieje, to ja im nigdy nie zaufam. To jest organizacja bandytów, bandycka. Nigdy, nigdy w życiu nie uwierzę, że można im pomóc. Pomóc to znaczy komuś dowalić, to znaczy jakiemuś mojemu koledze niewinnemu. Tak w mojej mentalności do dzisiaj tkwi ta świadomość. Po tygodniu, dwóch pobytu w szpitalu w Iławie, z powrotem przywieźli mnie do więzienia. Wszyscy byli bardzo zdziwieni, moi koledzy z celi. Jak to wróciłeś? Puścili cię. Ja nic nie wiem, wożą mnie jak chcą. I zaraz na drugi dzień powiedzieli, że jedziemy, jeżeli jestem chory, to oni będą mnie leczyli w szpitalu więziennym w Barczewie. I zawieźli mnie do Barczewa. To jest koło Olsztyna taka miejscowość Barczewo. W tym Barczewie jest stary zamek, który stoi na wyspie. I w tym właśnie starym, strasznie zawilgoconym zamku mieszkaliśmy my więźniowie. Naprawdę źle się czułem i ci nawet bardzo twardzi lekarze twierdzili, że jestem chory. No to dostałem pismo, że mnie wypuszczają, ale co tydzień kontaktować się z wojewódzką komendą MO w Mławie. Powiedziano mi, że ja muszę opuścić Polskę. No i od końca marca do końca maja ja uciekałem to do brata, to gdzieś tam, żeby mnie nie złapali, bo nie chciałem wyjeżdżać, mi było dobrze w Polsce. W maju w końcu byłem, myślałem, że tak zakonspirowany, przyjechałem do przyjaciół, rolników, a ktoś zdradził, przyszła policja i mi wywlekła od razu, zawiozła do Żuromina i powiedziała, albo pan wyjedziesz, albo pana w tej tiurmie zgnoimy. Od poziomu wysokości powiatu czy województwa te groźby i te takie zastraszania były bardzo bardziej lub mniej zakamuflowane. Wszystkie służyły tylko ku temu, żeśmy z Polski wyjechali. No i oczywiście małżonka cały czas cierpiała ze mną, cały czas była wzywana. Ja na piętro, ona na parter, tam później ona na piętro, ja na parter. To takie tam. Jeden dobry, drugi zły, jeden krzyczał, drugi łagodził. W końcu jak podjęliśmy decyzję, że jednak trzeba wyjechać, a powiedziałem temu ubolowi, który ze mną tak właśnie rozmawiał logicznie, panie, ja wrócę, ja wyjadę, bo już widzę, że nie dacie mi żyć, pracy nie, no nic, no to co ja mam robić? No jak mnie wyrzucą z pracy, żonę z pracy, no to z czego żyć? Wyjadę. No i powstał drugi problem. Gdzie? No. Pojechaliśmy do ambasady francuskiej. Mój ojciec już był we Francji na emigracji. Mój dziadek też był na emigracji, ale w Ameryce. To ja mówię, na te 5 lat też pojadę do Francji. I tak im powiedziałem, że na 5 lat wyjadę, dłużej nie. <laughs> Zdziwieni byli zresztą strasznie. Jak to 5 lat? Ja to, bo już mówię, dłużej nie wytrzymacie. Ludzie was wyrzucą. I zupełnie ich wyrzucili. Gdybym ja wtedy wiedział to o Francji, co wiem teraz, <laughs> to ja bym do Francji nie pojechał. Pojechałem, już zupełnie głupi, do państwa, gdzie rządzili komuniści, no socjaliści.
Jak dostaliśmy się do tego takiego obozu, to ich pierwsze zadanie było rozsypać nas po Francji. Broń Bóg nie zrobić solidarności we Francji. A ja, przepraszam, głupek, zorganizowałem stowarzyszenie Polaków internowanych będących we Francji. Oficjalnie byliśmy zarejestrowani w dzienniku ustaw, także wszystko super legalnie. No, tym bardziej dla nich byliśmy super niepotrzebni. No i nieprzyjemności zaczęły się z policją francuską, ale nie tak nas tam coś robili czy szykanowali, nie, ale rozwieli nas tak jak przez sito. Część aż w Pireneje, część do Bretanii, tak żeby broń Boże nigdzie nie można się było. I udało im się, rozsieli nas doskonale. Dla Polski się uczyłem, dla Polski robiłem wszystko, żeby nie pójść do sklepu i przynosić tam margarynę czy coś. Tylko dostać się do środowiska prawniczego, żeby poznać prawo francuskie, że to się nam w końcu przyda, bo jak powstanie wolna Polska, to na pewno te przepisy będą potrzebne. Tak sobie właśnie wtedy myślałem. I naprawdę szczerze, bardzo szczerze i bardzo mocno się uczyłem tego prawa. I przy pomocy znajomej pani z Kościoła Polskiego znalazła mi pracę u Maître Chaput. To był Maître Chaput, to jest tytuł adwokacki, adwokat Chaput, który przyjął mnie do pracy, do siebie, do swojej kancelarii, do swojego gabinetu. Też pierwszy raz w życiu widziałem taką organizację. Więc sam to był wynajęty pałacyk taki, duży pałacyk miejski, francuski, nie takie pałacyki jak są w Polsce, małe. Duży, trzypiętrowy, nie? Duży, ogromnie wysoki. I on miał tam 12 adwokatów i przyjął mnie do perfekcjonowania języka zawodowego. Mnie to tak już tęskno było do pracy, do pracy politycznej tutaj. Mówię, przydam się, przyjadę. No. I przyjechałem. Nikt nigdy nie wykorzystał mojej wiedzy. Nigdy, wręcz odwrotnie, kwestionowali ją.
Prawo oczywiście zmienia się co roku. No, ale ja w tamtym czasie byłem na topie. Znałem wszystkie przepisy potrzebne administracji, finansów, prawa administracyjnego, bo to moje hobby. No, ale nie, nikt. Mało tego, pracy nie mogłem znaleźć. Mało tego, zakwestionowali mój dyplom, bo już minęło 15 lat, jak nie używałem. Odwoływałem się do sądu, ale jakiego tam nie przyznali. Pracowałem od 95 do 2003 w ubezpieczeniach różnych. Ja dostałem rentę po utracie nogi pierwszej grupy 540 zł, tam 568, nie chcę mówić szczegółów, nie pamiętam ile. Plus dodatek opiekuńczy 146 zł. Razem 720 zł. Nie żyć, nie umierać, bo same leki, które naprawdę muszę brać, żeby żyć, kosztują mnie około 800 zł. Byłem zamożnym człowiekiem, jak byłem w Polsce. Potrafiłem sobie z tym socjalizmem dać radę.